Od wczoraj Bóg milczał. Kamienie mówiły, niebo płakało, a człowiek chyba także zrozumiał swoje miejsce. Potrzebny był ten stan, żeby, żeby wszystko zburzyć i zacząć stawiać na nowo. No, trzeba zacząć od budowy nowego świata, w którym panuje ład i harmonia. Świata, w którym nie ma miejsca na zło, na śmierć. I tym jest raj, o którym słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Bo ten pierwotny zamysł Boga, który powstał na Słowo Boże. Świat, który był bardzo dobry. Bóg na nowo zaczął mówić do nas. Zwrócił się do naszych prarodziców. Zwrócił się do Abrahama, który odpowiedział w wielkiej gotowości: oto jestem. I powiedział to także, gdy usłyszał wezwanie i gdy miał złożyć ofiarę z Izaaka. I ostatni raz po próbie wiary. Oto jestem, bo obecność jest ważna we wszelkich momentach. A kiedy naród w niewoli wznosił swe błagania, Bóg też usłyszał ich wołanie. Usłyszał i zareagował, bo, bo nie był głuchy na ludzką krzywdę. I nie jest głuchy. A skoro usłyszał, to też zareagował i wyciągnął swoje dzieci. Jednak nic by się nie dokonało, gdyby, gdyby oni nie uwierzyli. Bowiem docierali do miejsc, w których nie mieli planu wyjścia z sytuacji. Wiara była kluczem. Była hasłem i takim pozwoleniem właśnie Pan Bóg wkroczył do akcji. Człowiek wiedział, że już nic nie może zrobić, by coś zmienić swoimi siłami. A kiedy Bóg pokazał swoją potęgę, otwierając im Morze Czerwone, wtedy lud wystraszył się. Lud, który boi się swego Pana, nigdy nie będzie go kochał prawdziwie. Dlatego przez usta Izajasza mówi: nie lękaj się. Uczynię cię najpiękniejszym, szczęśliwym, radosnym. Widziałem twoje życie i wyciągnąłem cię z dołu i dałem ci nowe istnienie. Ale bądź wierny. Ufaj i daj się prowadzić. A kiedy znów odżyjesz i odczujesz pragnienie, przyjdź i zaczerpnij ze zdroju życia. Przyjdź i posłuchaj, co ja chcę ci dzisiaj powiedzieć, bo moje słowo jest mocne. Ono ożywia, przemienia, wydaje owoce, jeśli uczynisz je swoim słowem życia. Lecz pamiętaj, że ilekroć odejdziesz z właściwej drogi, ilekroć pominiesz przykazania, zmarniejesz. Teraz pomyśl, co może się z tobą stać, jeśli się nie nawrócisz. Staniesz się żebrakiem bez swojego miejsca, staniesz się wygnańcem, by w ten sposób się oczyścić. Bo jak mówi Pan, nadejdzie czas zbierania tych, co się rozproszyli, by znów doświadczyli mocy miłości, by mogli otrzymać serce nowe i nowego ducha, by już więcej nie grzeszyć. I to jest historia narodu wybranego. I to jest nasza historia, bo i my zostaliśmy włączeni przez chrzest, który dotyka śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. To jest opis naszego życia, które od początku jest naznaczone obecnością Boga i kierowane Jego Słowem, tym wypowiedzianym i tym wcielonym w Jego Synu. Tylko czy my zdążyliśmy umrzeć dla grzechu? Czy już żyjemy dla Boga? A może patrzymy na to swoje życie jak te kobiety, które poszły do grobu i nie widzimy w nim Jezusa. Jesteśmy bezradni, bo powiem, że On tam powinien być, a jednak Go nie ma. Robiliśmy wszystko przykładnie, zgodnie z przykazaniami, modliliśmy się, sakramenty przyjmowaliśmy, a nie ma w nas Chrystusa. Pewnie znów nas wystawia na próbę. Ukrył się, żebyśmy Go szukali. Byśmy po raz enty zostawiali swoje sposoby i metody, byśmy przestali knuć taki awaryjny plan i wreszcie Mu zaufali. Bo wszystko, co robimy, my robimy w złym miejscu. Szukamy wśród siebie, a nie tam, gdzie jest życie. Słyszeliście, że to, co się stało, to, co opowiadały kobiety, było czczą gadaniną. I Piotr poszedł, zobaczył i wrócił do siebie i dziwiąc się, że tak to wszystko jest. I to jest właśnie to, co przed chwilą mówiłem, bo wrócić do siebie to To nie przyjąć tego, co nie jest moje, tego, czego nie pojmuję, nie potrafię zrozumieć, nie potrafię uwierzyć. Już nic nie powinno być nasze, moje, dla mnie. Jeśli chcę być człowiekiem wiary, wszystko powinno być u Boga i w Bogu. Mój strach, mój lęk, moje zaufanie, moja miłość. Przypomnijmy sobie, jakie słowo mówił Bóg o nas i do nas, co wobec nas uczynił i co dla nas zaplanował. Uwierzcie, jeśli chcecie zacząć nowe życie w Chrystusie, który dla nas umarł i zmartwychwstał. Amen.